Siemano, siemano, witam bardzo serdecznie. O, czarny, czarny, gdzie jest czarny? To jest czarny? Dobra, tu.
Tu, tu, tak.
Ojej, no już się straszyłem. Jak widzicie, widzowie, jesteśmy dzisiaj na minigierce razem z moją siostrą w Roblox, na której musimy chodzić na odpowiednie kolory. Ja jestem tu, cyjan, cyjan. Co jestem za jakiejś pszczole dziwnej łażę?
Nie też.
Ty też?
No bo taki efekt jakby, wiesz?
A, taki efekt, no dobra, dobra, dobra. W takim razie szary, szary jest tu.
Dobra, tu. Tak.
To jest szary? Dobra, git.
Rywalizujemy, rywalizujemy.
Czekaj, jeden. Ojej, co ja <laughs> wyprawiam na tej pszczole? Dobra, dwójka.
Wiem, że spadłeś już.
Teraz czarny, teraz czarny. Tu jest czarny, tu jest czarny, pyk, dobra. Dobra, teraz tak, tu, o, mogę sobie tęsić. I tu jest obrót. Iuuu, dobra, brązowy, brązowy tuż obok mam.
Ej, ty już masz level drugi.
Co? No ja jestem, nie, pierwszy raz tu jestem.
Czyli już grałeś. Aha, a ja mam 22.
Nigdy w to nie grałem. Nigdy w to nie grałem, dobra, tu, iś. Dobra, jestem. Jestem git elegancko, widzę twój 22 level, no.
Jesteś. Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Dobra, jestem za mocny, a to pomarańczowy, no to jestem dalej, no jestem tu.
Tu.
No stoję, jestem dalej w tym samym miejscu, jestem pomarańczowy.
A, ja sobie poszłam gdzie indziej.
No widzisz, bo to się pod nami zmienia kolor i był akurat idealnie brązowy.
No, no.
Wow, tu jest tak dużo brązowego! Mega dużo! Widzowie, ja dzisiaj jestem w kapturze, wiecie dlaczego? Bo włosów mi się nie chciało układać. O kurczę, ciemno-niebieski, dobra, tu.
Szybko!
Jest git, jest git.
Już mniej czasu jest coraz mniej.
Jest git, jest git, jest git, dobra, tu. Czerwony, czerwony, pół, jestem.
Jestem, jestem.
Jestem na czerwonym również. Dobra, będę musiał cię rozgromić dzisiaj, wiesz o tym.
Wiecie, ja chcę to wygrać.
Różowy, różowy jest tu, różowy jest tu, różowy jest tu, pyk, dobra.
Zobaczymy. Ja se stoję.
Ej, co?
To nie był różowy, to ciemno-różowy.
Co to był?
Taki fioletowy.
Co to, co? Czym to się różni?
No! Bo jest jasny i taki jakby ciemniejszy, taki fiolet, taki różowy, ciemny.
Niesprawiedliwe, niesprawiedliwe, no dobra, zaraz będziemy drugi raz.
O nie, o nie.
Ale dobra, ty widzę, że... O nie.
<laughs>
O nie, nie, odpadnięte zostało, co?
Ja byłam w finale już byłam, nie?
No druga byłaś, ale dobra, to było niesprawiedliwe, bo ja stanąłem na różowy.
Druga.
Czym tu się to różni? Aha, bo widzę te...
No ale, no patrz, ciemny i taki jasny, widzisz to, widzisz to?
Dobra, ale to jest gra dla kobiet. Facet nie rozpoznaje tylu kolorów.
Nie. No przecież ja cię sądzę, jest ciemny, jasny.
Nie jest ciemny, to...
Przecież na górze ci pokazuje kolor.
Dobra, tryb chce...
Czemu ty stanąłeś na inny kolor? Głosuj na pierwszy głosuj.
Głosuję na pierwszy. Zagłosowałem na pierwszy. Będziemy na wózku jeździć.
Albo nie, bo może było przegłosowane.
Nie było.
Nie? O, ja mam złoty. A ty?
Dobra, git, git.
Gdzie ty jesteś?
Pomarańczowy.
Ja też złoty jest.
Dobra, pomarańczowy tu.
Tu.
Dobra, git, git. Dobra, teraz dam z siebie wszystko. Teraz wydaje mi się, że to wygram.
Teraz ja dam z siebie wszystko, ja to teraz wygram.
Uwaga i... No i elegancko stoję w miejscu, w którym stałem, nie muszę się ruszać. A można jakoś spychać tutaj kolegów sympatycznych, czy nie?
Nie.
Szkoda. Obrót. I kolejny...
Nie narzekam.
Czarny, czarny. To nie jest czarny. To nie wygląda jak czarny, to wygląda jak taki szary.
Dobra, nie krytykuj, dobra.
Czarny to jest ten ziomuś, co był na tym bloku tutaj. Tu o, obok mnie są teraz. Oni, o, to jest czarny kolor.
No.
A tamto to jest taki bardziej wyblakły.
No. No.
Dobra, dobra, teraz tak.
Życie.
To jest ten kolor, czy to jest ten?
Dobra.
Dobra, to jest ten.
Ten.
Nie wiem, ja mam problem z kolorami, ewidentnie.
No, taki neonowy, no, to jest tutaj.
Dobra, to jest... Dobra, teraz już widzę różnicę.
No.
Okej, czyli po prostu jak nie mam pewne...
A, to nie ty byłaś, dobra, myślałem, że to ty spadłaś tam na dół. Dobra.
Nie.
Dobra, to git, myślałem, że to ty, pomyliło mi się osoby.
Dobra, to... Ale taki faktycznie taki czarny, nie czarny.
No, o, i teraz...
Ten, jasny.
Dobra, jestem.
Dobra.
Jestem, jest git, dobra. O, zeskoczył za chłop jakiś. Szary.
Szary.
Szary, szary, dobra, jest git, jest git. No ja na tym drugim poziomie, no to tutaj, prawda, że tak powiem, rozgramiam kolegów sympatycznych. Czerwony, whip. Dobra.
Jestem na czerwonym.
No i za dobrze im idzie.
Ej, sami są ludzie, którzy... A nie, dobra, jednak nie.
Różowy.
Różowy, różowy.
Tamten, aj, aj, zdążył. Zdążył, kurczę, ale jest tu mocna ekipa. Mocno zaawansowana.
No.
Co to jest za kolor?
Ten.
Wow! W ostatniej sekundzie wjechałem na niego.
Ja cię...
Dobra, niebieski to jest ten.
Ale możesz też skakać, bo jak będziesz skakał, to wiesz.
Faktycznie, faktycznie, faktycznie. Widzę, widzę.
Właśnie, a w tej pszczołej nie można było skakać, więc...
Zielony, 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 zielony i pół, jest!
O nie, o nie, skocz, skocz! Jest! Jakbym nie skoczyła, to bym nie przeszła chyba.
O! Dobra, i różowy, to jest ten.
Ten, ten!
Dobra, jest, ale mamy finał, ale mamy finał. Dobra. Dobra, git, git.
A jak razem odpadniemy, to będzie, że nikt nie wygrał, więc...
Aj, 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 aj. Ale jestem skupiony teraz, tu.
O ja cię, ale emocje, ale emocje.
Dobra, git, git.
Ja się boję.
Dobra. Dobra. Łyp.
O ja cię.
Dobra.
Chciałam na inny jechać, ale ten był bliżej.
Szary. Aj, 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 zdążyłaś też. Dobra, ale jesteśmy obok siebie, to teraz git. Teraz znowu szary. No ale tu są emocje.
Emocje.
Brązowy, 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 Jezu!
Nie!
Dobra. Co to jest? Jest ten?
No, nie wiem.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra.
O nie, o nie.
A nie!
Jest. Jest!
Dobra.
Dobra.
No to jest duże, duże, duże pole.
No, no, no. Okej.
No nie.
<laughs>
Co to tak długo trwa? <laughs> No. No. No nie, no dlaczego my tak długo w to gramy?
Okay. No, jesteśmy za dobrzy.
Proszę, niech to się skończy. Niech to się O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Jest!
Co? Ale...
Jest!
Ja cię już nie wiedziałam, gdzie to jest.
O, nie, jestem tak zestresowany.
Nie widziałam tego. Trochę.
Dobra, tu. Okej. Ale tu jest, jaka tu jest walka?
Niesamowite. Dobra, dobra. Różowy, dobra.
O!
O, no tu wygodnie, tu wygodnie, tu jest git.
No, na luzie.
Tu jest luźno. Dobra, dobra, a więc ten, <laughs> dobra.
<laughs> No ale się zaplątałeś. Ja ci jakiś stres.
Nie, no co jest? Odpadnij ktoś w końcu. Dobra, tu. Łup, biały. Elegancko.
Ale nie rób tego specjalnie.
Co, że nie odpadł specjalnie?
Żeby, wiesz, że no nie odpadaj specjalnie.
Ale właśnie ciekawe, czy my będziemy tak w nieskończoność grali, to już się przyspiesza jeszcze, czy nie?
Nie no, będziemy nieskończoność grać.
No nie!
Już myślałam, że spadłeś.
No nie!
I ci ludzie pewnie się nudzą, bo nie muszą czekać.
No! No nie wyjął z tego lobby zera.
No, będziemy sami.
Nie! O nie, to był ten...
Ale ja dosłownie słyszałam obok w pokoju, że ktoś krzyczy.
Dobra, to jest niesprawiedliwe. Tak? Ej, dobra, to musisz zobaczyć.
No, a u ciebie nie słyszałam tego.
Musisz iść zobaczyć, kto krzyczał.
Jakby słyszałam ciebie za ścianą, ale tutaj ciebie nie słyszałam.
Ej, bo chyba ktoś nam się do domu włamał, bo ktoś krzyczał.
Nie, nie, no ty...
Dobra, jadę wózkiem inwalidzkim.
Ja daję tym pierwszy.
Co wygrało? Wózek?
Nie, będziemy duzi wszyscy.
Jak duzi?
No patrz, tacy więksi.
Nie, ale lipa. Dobra, zielony. No teraz gorzej widać, na czym stoimy.
Ale po prostu ja słyszałam, ale słuchaj, ja słyszałam, że krzyczysz obok, ale nie słyszałam tego w słuchawkach moich.
No bo ja mam tak donośny głos, że mikrofony go nie łapią, a ściany przepuszczają. Tak, taka sytuacja.
Mhm.
Ej, bez sensu, że jesteśmy duzi, to jest słabe. To jest nudne. To mi się nie podoba. To jest klops.
Klops.
No, to aż mi się nie chce grać, za duży jestem. No, takie to jest za łatwe. Za łatwe. I zasłania dużo ludzi tutaj, ten kolor.
Załatwię.
O, ale mam sposób teraz. Dobra, teraz to wygrywam.
Jaki?
Teraz to wygrywam.
Jaki?
No nie powiem ci, co to jest za sposób, ale mam. Od razu widzę, gdzie jest kolor, który potrzebuję. Dobra, patrz, zaraz będziemy mieli znowu tutaj walkę między sobą.
Ale co?
Dobra. Zostawię jeden ziomuś, tylko jakiś łysol tutaj do wyeliminowania.
No, Pazdan.
<laughs> Pazdan. <laughs> No, trochę da. Kurczę, no.
Nie.
Dlaczego wy zdążyliście?
<laughs> Jesteśmy dobrzy.
Dobra. Uwaga, uwaga i... Dobra, ty decydujący, tak kto tu wygra jest mistrzem. Wiesz o tym.
Czyli ja.
No nie, no zobaczymy, czy wygrasz. Mi się wydaje, że średnio.
Ale jaki ty masz sposób?
No, bardzo dobry. Ja w ogóle się nie męczę teraz.
Ale co to jest za sposób?
Sposób, no taktyka. Widzę wszystkie bloki.
Dobra. Dobra. Kurczę, ten ziomuś się też trzyma, mocny jest. Dobra. Ajajaj.
<laughs>
Dobra, brąz. Brąz.
My jesteśmy za dobrzy w tą grę.
No, wydaje mi się, że jestem tutaj w ogóle najlepszy.
Najlepszy. A ja wcześniej wygrałam.
Tak mi się wydaje. No, bo ci dałem ci wygrać, tak.
No to nie dawaj. I tak.
Teraz już nie dam, teraz już nie dam. Wtedy dałem, bo już miałem dość, za długo to trwało.
No to dobrze, dobrze.
Ale teraz już ci nie dam wygrać. Dobra. Zielony. Ten jest mój, idź se stąd. Dobra, jest, no i jesteśmy w dwójkę, no.
Nie, już nie mogę. <laughs> Nie.
Brąz. Uwaga.
No nie, muszę to wygrać.
Czerwony, czerwony.
Nie mów tak.
<laughs> Uwaga. Jest żółty.
Jest pomarańczowy.
Co nie?
Tak!
<laughs> Sam się nabrałem, sam się na to nabrałem.
Żyję, Tosia.
No nie. No dobra, ale to jest niesprawiedliwe, bo ta gra jest bardziej pod kobiety, bo to trzeba kolory znać. Ja nie jestem facetem, ja nie znam tak kolorów.
No.